Witam w następnym odcinku Lego. Ale nuda. Strasznie nie lubię tego Chena. No, to jest twój tata przecież. No wiem, ale mój tata to jest taki potwór jakiś. A co? Mam skrzywdzić własnego ojca? No to chyba jedyne wyjście, żeby to wszystko zakończyć. Bo niedługo nikogo tu nie będzie, jak Sofia wszyscy przegrają. I co z małą Katie? A dlaczego ktoś nam dał ten głupi bilet? Jak nie on, nigdy by nie było tego statku i nigdy mogliśmy tu nie być. Mogliśmy teraz sobie siedzieć w domu, oglądać telewizję, ale nie wiem. Czyż to? To jest jakaś mała dziurka. Dobra. Au. Au. Och, gdzie my jesteśmy? To miejsce nie jest. Ej, widzisz to? Tam trochę. Coś mnie tu boi. Dobra, masz kilka minut. Robisz, Emmet? Zauważyłem tu jakieś cele. Muszę tam zajrzeć. Widzimy się w następnym odcinku Lego.